Witam ziomeczki, z tej strony trehol w pierwszym odcinku z Hearts of Iron cztery na modyfikacji kaiserredux jako Serbia. Tak, wracam do Kaiserreduxa po pewnym okresie, no takiego odpoczynku od tego moda, dlatego że e, czasami jak wracam, to tak chcę sprawdzić sobie jakiś nowy content, okazuje się, że czasami jest taki, no już trochę ograniczony, no niestety Centralna Azja to fajny kierunek, ale niestety mamy niefajnego sąsiada. W takim razie yy, postanowiłem, że wrócę do jakichś takich podstawowych krajów, czegoś co no już da- na pewno dawno nie było jakiejś aktualizacji, ale nadal ma jakąś rolę. No i postanowiłem, że zagram se- Serbią, bo czasami to jest coś takiego, że na przykład, nie wiem, wracam do Rumunii i w Rumunii coś tam ogarniamy sobie, bo w Rumunii to jest dużo do ogarnięcia. Więc to jest taka seria w sumie, która jak sprawdzałem sobie, czy jest jakaś ciekawa ścieżka, to jedyną ciekawą ścieżką to było powiedziane to, że co najwyżej możesz pójść w to i dostać albo tego gościa, albo no albo tych, nie wiem tu dokładnie czym to będzie. I to jest dosyć, nie powiem, jak spojrzałem się na to, to e, dosyć O P. E, dosyć O P i wydaje mi się, że możemy spróbować, a żeby pójść w to, to tak naprawdę to jest decyzja takie, czy wybierzemy tą opcję w evencie, czy nie. W takim razie zaczynamy tą serię, zobaczymy jak to pójdzie. Jeżeli macie własne propozycje na serię, to zachęcam do napisania w komentarzach. Ja ogólnie rzecz biorąc mam ciekawą, ciekawą, jeżeli chodzi o, o zrobienie serii, ciekawy pomysł, ale nie z tej modyfikacji, którą ktoś mówi, dlatego że pisze Modern Day, a ja nie nagrywam Modern Day'a. To zobaczę, czy ten, ta właśnie wcześniejsza wersja, która została zrobiona na, no właśnie na obecną wersję Hearts of Iron cztery, czy tam coś jest ciekawego. Jeżeli będzie coś tam ciekawego, to wtedy nagramy sobie z tego moda, bo ogólnie rzecz biorąc Modern Day to jest dla mnie, dla mnie po prostu to jest taki strasznie jakiś nie, skomplikowany i trochę popsuty przez to. Teraz w takim razie możemy już zaczynać. E, ogólnie rzecz biorąc to wiadomo, bo trzeba czasami powiedzieć, jaka jest historia. Więc hi- historia jest taka, że my oczywiście, no Niemcy wygrali, no ale Serbia jakoś przetrwała to. E, nie jesteśmy taką dokładną marionetką e, Austrii, ale jesteśmy taką jakby e, po prostu, no po prostu jesteśmy Patrzą się na nas, o. Tak chyba najlepiej by było powiedzieć. Dobra, tego to możemy ominąć, do... bo powiedzmy sobie szczerze, taki bonus to nie jest jakiś najlepszy. Okej, czarny poniedziałek, no każdy wie o tym, czym jest czarny poniedziałek w tym modzie. Po prostu wielki, wielki kryzys. Ogólnie rzecz biorąc, na przykład w jednym modzie mm, się, się zastanawiałem, czy e, powinniśmy zrobić coś takiego, że e, kryzys na początku gry, żeby później było pokazane, tylko że w sumie uznaliśmy, że jeżeli byłby to po prostu taki e, kryzys jak wcześniej, czyli że e, z Wall Street, krach na Wall Street, to w sumie nie zmieniłoby nic więcej, by bardziej dodało to, że dlaczego państwa są na początku takie dosyć w słabym stanie. Mają już od razu ok. Więc wygląda na to, że Austria e, też ma problemy i e, wychodzi stąd. I co też oznacza, że no, będziemy mieć już niedługo wolność. Czyli ten gościu, który był nam włożony jako władca, jako regent, no już niedługo może zostać usunięty. Ale tak naprawdę to nie jest jakiś taki najważniejsza obecnie rzecz. Patrzę, czy tutaj nie mamy czegoś ważnego. Mamy tutaj takie fajne bonusy do wojny, która przyjdzie, ale póki co chciałbym sobie trochę gospodarki yy, poprawić. Tutaj na pewno jest to. Szukam, gdzie się usuwa ten event. Moż, yy, możliwe, że się nie usuwa go od razu. Czekajcie, powiem, że yy, to posiada bardzo zaawansowaną wyszukiwarkę, że jak napiszemy Black Monday, powinno nam pokazać wszystkie, które, które będzie. Tutaj mamy Black General. Ok, czyli to są tylko te trzy fokusy. Ok, możemy je w sumie na początku zrobić, żeby się pozbyć tego wszystkiego. Mm. Ok, latające świnie. <laughs> Nie, nie, chomiki, latające chomiki. To jest melodia z, z tej gry. Jak byłem dzieckiem, to była to chyba najpopularniejsza wśród rodziny gra na komputer. No szkoda, że gry Flash już przestały być takie, wiecie, że przestali już je e, no kontynuować i też trudno teraz, bo przez to, że sprzęt się trochę poprawił, to też niektóre gry teraz gorzej chodzą. O Jezu, ile tutaj ile tutaj mogą mieć regionów? Nie mają jeszcze... Dobra, Fimę to wiemy, że to oni tutaj dodali, ale normalnie Chorwacja to jest podzielona chyba na normalny administracyjny podział.
Okej, zobaczmy co tutaj, bo ja bym poszedł już do Partial Mobilization, bo jeżeli można, no to zrobimy to. No i sobie tutaj pousuwajmy sobie subsydie też możemy wziąć.
Gdje je moja plaća?
Yy. Okej, my mamy święto narodowe.
Gdje je moja plaća?
Lubię mieć eventy, które się powtarzają co rok, bo wiecie, bo to jest fajne, że masz święto narodowe i dostajesz się darmowy political power. Mm, Okej. Możemy tutaj coś porobić. Yy. Możemy poprawić sobie te rzeczy. Ja bym nawet sobie to włączył, z tego względu, że e, każda kategoria koniec końców e, daje nam pewien bonus. E, ja nie wiem, gdzie, gdzie to zobaczyć, ale chodzi o to, że im lepsza kategoria, tym lepszy bonus. Okej, mam coś tutaj ciekawego. Może już do wojska będziemy przynajmniej jedną rzecz damy, żeby się robiła. Ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że bardziej rozwinięte rzeczy są na Kaiserreichu oczywiście, z tym, bo kaiserredux to zostawił sobie taki poprzedni drzewko Serbii, a Kaiserreich już ma te nowsze, ale, że tak powiem, to jest wszystko praktycznie oskryptowane. Ok, możemy usunąć to, więc bardzo chętnie to usuniemy. Yy, więc jeżeli coś jest oskryptowane, to wiecie, no to później trochę też nie wiadomo, czy aż tak bardzo powinniśmy się yy, cieszyć z tego. Okay. Myślę, że czołgi się nam nie uda oczywiście zrobić na czas wojny. Myślę, że pójdziemy w gościa z artylerią, dlatego że yy, będziemy produkować te dywizje, ale oprócz tego to będziemy musieli sobie szybko ogarnąć yy, yy, bonusy do, do tego.
Gdje je moja plaća?
Dobra, już coś robimy, ale to chcę normalny mieć bonus, a nie,
Da?
a nie z ćwiczeń, bo z ćwiczeń też sobie łatwo. Możemy sobie trochę poprawić nasze dywizje, ale później będziemy musieli tak mieć jakąś taką e, jakieś trzy ciężkie dywizje, które mm, będą nam torowały drogę. Okej, no template, tower artillery. No tower artillery to nam się przyda. Okay, więc to już w sumie mamy. Mm, tego nie potrzebujemy. Szczerze, tego to, to trochę nam potrwa. Kongres e, Belgradu to już niedługo, ale na razie sobie tego nie róbmy, sobie to wyłączę. E, póki co szukajmy sobie gości, które nam dadzą Army Experience. W ogóle nam nie dałeś. Było trochę denerwujące. Wybraliśmy ciebie, a ty koniec końców nie, nie dałeś nam to, co chcieliśmy.
Okej, co, kogo tutaj możemy wybrać? Troszkę nie, nie, nie. Organization to by mi się podobało, ale szukam czegoś takiego do ataku. Że tak powiem, wy jesteście od ataku, więc was wezmę.
Gdje je moja plaća?
Dobra, was tutaj już biorę. I dajmy sobie już ostatnie, żeby zrobili, już te ostatnie dywizje nam się robiły, bo potrzebujemy później manpowera. On się oczywiście nam trochę zwiększa, ale tyle dywizji wystarczy nam, żeby utrzymać w miarę front. Hmm. A już tutaj sobie będziemy dawać bonusiki do naszych dywizji. Okej, to jeszcze daleko. Raczej nie Mountaineersów, nie pójdziemy Mountaineersów. Artę na pewno. Arta to już jest rzecz, którą na pewno potrzebujemy, żeby zmienić. Mm, Okej, tutaj sobie dodajmy rzeczy. Mm. No tak, na razie nie możemy zbytnio kombinować z tymi dywizjami. No ale już sobie zobaczymy. Mm. Okej. Kurde. Konspiracje. Nie możemy zmieniać tego. Dobra, mamy coś... Możemy z tym coś zrobić takiego, czy to się później nam usunie? Zapewne później. Ale szkoda, że już nie możemy. Ale tutaj możemy dać, tylko tych nie możemy. Nie tych dwóch. Resztę będziemy mogli dać. Dobra, to trochę głupie. Mamy coś tutaj. Cztery dywizje. Kompanii, to taki. Patrzymy, czy coś tutaj mamy. Nie, zbytnio nie mamy. Dobra, dostajemy te cztery dywizje, bardzo chętnie sobie weźmiemy. Mhm. Okej.
Spremni.
Okay. Dobra, co to jest? Tylko już pokażę the Crown Prince Return. Mm. Okej, czyli król po prostu wraca. To w sumie nie ma zbytnio różnicy, ale możemy sobie dodać. Mm.
No i oczywiście, że król teraz wraca, więc ukończyliśmy tutaj ten, yy, tą rzecz. Yy, tutaj oczywiście mamy te, te inne rzeczy, które mogliśmy dostać w międzyczasie, ale nie sądzę, żeby to było jakieś aż takie yy, ważne. Yy, patrzmy, co tutaj mamy. Mamy pewną zmianę, ale jak to wygląda z tym, to, to dopiero w maju, dobra. To już sobie trochę podostałeś jakichś fajnych bonusików. A kiedy je dostaniemy, no to zobaczymy. Food export, more trade is on. Serbian demands. No, dajcie lepszą tutaj umowę. Na pewno możecie. A, już możemy w sumie. Usunęliśmy tamto. O, mamy tutaj jakąś specjalną rzecz. Ja nie to wezmę, ale może później. Dobra, kilka samolocików może by się przydało. Hmm. No, reszta to ma te, te same traity, więc w sumie nie ma znaczenia. Okej, Rumunii jednak nie chcą. Chcieliśmy pomóc, ale postanowili, że nie. Hmm, dobra, co tutaj mamy? Alexander Vision. Hmm. No to może być dla nas nawet pomocne.
Spremni.
Okej, kilka dywizji to Montaniersi to też dobrze będzie. Już nam manpower wchodzi z powrotem. Ale i tak nie będziemy mogli walczyć manpowerem, więc będziemy musieli uważać. Ale już tworzymy tutaj sobie nową dywizję. No i tak trochę biedo dywizja na razie będzie, bo zbyt dużo w niej nie, nie włożymy. No i niech się tak stworzy ją tak z pięć, pięć nich. Jeszcze sobie tutaj tylko zmienimy to, żeby byli e, ważniejsi od innych. No, tutaj z tym to mamy na bieżąco. Mm, to byśmy musieli produkować, ale w sumie nie mamy zbytnio fabryk. Plus jeżeli chcemy zrobić samoloty, to musimy zacząć coś kombinować. Na razie, chociaż silnik by się przydał lepszy.
Na razie to zostawimy i już zaczniemy radio ogarniać.
Da.
Hmm. Część dywizji nie było przypięte do tego rozkazu, ale już się zmieniło. Hmm. No, Mountaineersów możemy w różnych miejscach postawić. To nie jest aż tak źle. Okej, tutaj już zmienimy sobie partię. Hmm. No, tutaj się widzę, że niektórzy pozmieniali. No, mamy coś tutaj ciekawego? Chyba nie pamiętam, żeby tutaj było coś bardzo ciekawe. Yy, Army Breakthrough na pewno się nam przyda.
Da.
O kurde, mamy już trochę tego yy, doświadczenia wojskowego. Yy, możemy już tutaj trochę dać do tych. I tak będzie dużo czasu, więc te chunky dywizje to mogą poczekać. Okej, już. No trochę teraz manpowera nam zużyje. To ale dla większego dobra. Oj, będą na drogie. Dlatego też nie chciałem ich od razu tak dawać. Yy, I wydaje mi się, że mm, możemy dać Army Speed. I co tutaj mamy dalej? Czy mamy coś tutaj ciekawego, takiego, takiego, co bym powiedział, że się nam na pewno przyda? Mm, no może produkcja jest dobrym tutaj bonusem. Mm. Effects when removed, ok. To mi się nie podoba. Nie podoba mi się, kiedy coś takiego się pokazuje, bo to oznacza, że coś jest podłączonego, ale jest ukrytego dla nas. Yy, okay. Tutaj to już w sumie mogę co najwyżej jakieś takie pomniejsze badania yy, do bonusowego sprzętu. Nie wiem, jak to realnie będzie wyglądało na froncie, ale pamiętajmy o tym, że nasz przeciwnik zawsze jest to różnie, bo jak się gra Bułgarią, to można sobie łatwo to ogarnąć, a jak się gra przeciwnikami, to też łatwo ogarnąć, więc to nie jest aż takie, mm, że tak powiem, jednoznaczne. Ok, tutaj możemy sobie to włączyć. Ok, to jak zrobimy, to możemy zrobić kongres w Belgradzie.
I jedyne co to możemy tylko teraz czekać. Bo tak, bo nasze dywizje to one są drogie. Mm, tak, rozpoczynamy kongres. I tutaj możemy dać ultimatum do Bułgarii, możemy też wybrać to. Wydaje mi się, że najlepszym wyborem po prostu będzie pójście w Jugosławię, żeby ogarnąć sobie to, ale to możliwe, że to zrobimy yy, później. Póki co możemy sobie jakieś rzeczy dodać. Tutaj jest... To jest fajne, tylko że to nie jest aż takie ważne dla nas obecnie. Mm, tak. To może by się nam przydało, ale zgaduję, że yy, póki co nie mamy. Dobra, zaprośmy ich. Okej. Zgodzili się. Zgodzili się. I co, już się zakończyło ten kongres? Yy, Okej. Albania jednak jest przeciwko nam. Wiecie, to, to tak naprawdę nic nie oznacza. Ale musimy poczekać na yy, nasze superdywizję. Mm, Okej, możemy dać tu, bo dostaliśmy trochę political power. Mm-hmm. Okej. O, jedna superdywizja wystawiona. I teraz możemy już... A nie, to kosztuje dużo. Dobra, więc musimy poczekać.
Da.
Dobra, ty do nowego generała pójdziesz. Możesz pójść do tego. Oczywiście, że w Mongolii coś dziwnego się dzieje. No i tutaj na razie wystawię, bo wiadomo, że będziemy chcieli tutaj trochę krążyć, ale musimy jak najszybciej tutaj ogarnąć to. Hmm. Eee, pytanie jest takie, jak tam z naszymi samolotami? Nie będziemy produkować podczas wojny, więc nie ma zbytnio, zbytniego znaczenia, co się z nimi yy, będzie działo. Yy, teraz ogarnijmy sobie, czy możemy zrobić. O... Możemy kas zrobić. Od, od kogoś to ogarnęliśmy? Nie wiem od kogo. Ale się nam odblokowania... Wy... Nawet nie wiem od kogo odblokowaliśmy. Eee, Okej. Okay. Mamy trochę tego. Dawajcie, potrzebujemy trochę samolotów. To naprawdę nam się przyda. Mm.
Może już to zrobimy. W tym odcinku na pewno już to się nam uda zrobić. Dobra, tutaj już nie musimy nic zbytnio ogarniać. Możemy trochę do wojska dodać. Kurde, ale długą nazwę tutaj dali. No ładnie to wygląda. <laughs> Patrzę, patrzę na to. Tak naprawdę musimy poczekać na nasze super dywizje i będziemy gotowi na wojnę. Tej lepszej arty już nie damy, ale możemy tutaj trochę robić do gospodarki. Jak wyglądasz cię? Jedna dywizja to już ma pełne. Tutaj tak naprawdę infantry equipment. Brakuje nam infantry equipment. Dobra, wy możecie poćwiczyć. Też możecie poćwiczyć. Tutaj zbytnio nie zmienimy. Możemy ciebie dać. E, Sartia? O Jezu, to coś na samym końcu. Sartid? O, no. Było po angielsku napisane. Mm. To myślę, że się było ciekawe. Możemy to dać i zobaczymy, jak to wyjdzie w następnym odcinku. Więc jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję, był z wami Trehol. Na modyfikacji Kaiserredux jako Serbia. No to cześć!